Cześć, z tej strony Antek. Witam serdecznie na kanale Męskim w Niemęskie w podsumowaniu ostatniego tematu z męskiej trójki. Dzisiaj będę mówił o filozofii odpuszczania w kontekście zakończenia relacji, a także postaram się krótko podsumować cały materiał. Aha, i na końcu materiału będę omawiał sprawy organizacyjne dotyczące warsztatów, o których mówiłem we wcześniejszym materiale. Także serdecznie zapraszam. Moi drodzy, wiemy, czym jest odpuszczanie. Jeśli oczywiście są ludzie, którzy jeszcze nie wiedzą, bo nie oglądali mojego materiału, no to oczywiście zapraszam do pierwszego odcinka Męskiej Trójki. Tak samo jeżeli chodzi o wpływ odpuszczania, czy też wpływ filozofii miej wyjebane, a będzie Ci dane na nasze życie zawodowe i prywatne. Jeśli nie oglądaliście, to tutaj też kłania się drugi odcinek Męskiej Trójki. Także zapraszam. My natomiast dzisiaj będziemy mówili o tym, jak mocnym narzędziem jest odpuszczanie w kontekście zakończenia relacji. Żeby jednak, panowie, zobrazować siłę sprawczą odpuszczania, pewne rzeczy sobie trzeba uplastycznić. Gdybym teraz zadał wam pytanie, kiedy dokładnie zakończył się wasz związek, no to większość poda mi jakąś konkretną datę. Z doświadczenia jednak wiem, że to nie jest co do zasady data absolutna. Dlaczego? Ano dlatego, ponieważ my, panowie, wychowaliśmy się w romantyczno-rejtanowskich przekazach, gdzie pomysły na odzyskanie miłości naszego życia przypominają sinusoidę w klasycznej postaci, czyli tak zwane od ściany do ściany. Jak nie wezmę ją na litość, to może szantażem. Jak nie szantażem, nie litością, to przecież zostaje jeszcze agresja. No i tak naprawdę dopiero wtedy ukazuje nam się realna data rozstania. Niestety po drodze dochodzi do pewnego rodzaju ubytków godności osobistej. Kto wie, ten wie, kto doświadczył, ten zapewne żałuje. No dobrze, ale co możemy zrobić w takiej sytuacji, żeby te relacje naprostować? Przede wszystkim musimy nauczyć się odpuszczać, to znaczy musimy wiedzieć, kiedy i jak to zrobić. Dlatego też ja poniżej przedstawię Wam dwa krytyczne momenty w związku, w których wskazane jest to uczynić. Numer 1. Prewencja. Pewnie nieraz doświadczyliście sytuacji, w której wasz związek przechodził kryzys. Było dobrze i nagle się zjebało. Grażynka chodzi po domu od dłuższego czasu jakaś naburmuszona, usztywniona jakby proszki na ból głowy pomyliła z tymi niebieskimi. Ogólnie rzecz ujmując, słabo. No i co my robimy w takich sytuacjach? Niestety nasz męski, sfatygowany umysł łapie error, bo za cholerę nie ogarnia tematu. No ale przecież tego tak zostawić nie sposób. Zatem wchodzimy cali na biało, zaczynamy reagować w sposób dość chaotyczny, nieprzewidywalny.
Zaczynamy analizować, zaczynamy zadawać pytania. Jednym słowem, drenujemy psychicznie siebie i naszą partnerkę. Od tego momentu nasz związek sprowadza się tylko do pytań, czy jest dobrze, czy nie jest dobrze i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy pewnie wiedzą, o co chodzi, bo nieraz was to spotkało. No i teraz, panowie, rzecz szalenie istotna. Bardzo często to nawet wasza partnerka nie będzie wiedziała, o co jej właściwie chodzi, dlaczego to uczucie zanika, dlaczego ten entuzjazm opada, skąd ma te wszystkie wątpliwości względem relacji z wami. I zauważcie, że tak się dzieje po tym pierwszym okresie zauroczenia, ekscytacji, tym całym miesiącu miodowym. Szczerze mówiąc, to jest moment, w którym jeden z partnerów zaczyna trzeźwieć i myśleć pragmatycznie w kontekście relacji. No i w sumie jest to całkowicie naturalne i bardzo dobrze, że tak jest, bo można byłoby zwariować z tej miłości. Niestety akcja rodzi reakcję. Rzadko bywa tak, że partnerzy w tym samym czasie budzą się ze snu. No i niestety załamuje się tymczasem równowaga w związku. Dlatego w tym okresie trzeba zrobić coś zupełnie innego, coś, co w pewnym stopniu stoi w opozycji do logiki, a może raczej tego, czego was uczono. Czyli jedyne, co musimy zrobić, co jest tak naprawdę odmienne od tego patternu, w którym się wychowaliśmy, to po prostu odpuścić i zastanowić się nad sobą i swoim postępowaniem, a nie nad tym, co zbędne, co negatywne. Czyli nad tymi wszystkimi pretensjami, oskarżeniami, tekstami typu jesteś jakaś inna, już tak na mnie nie patrzysz. Panowie, tego typu słowa działają na kobietę jak płachta na byka, zapamiętajcie. Bo prawda jest taka, że to wasze zachowanie, wasze postępowanie, zarówno holistyczne w świecie, jak i w związku, wpłynęło na waszego partnera, na jego emocje, na jego postrzeganie relacji jako całości. Tylko pamiętajcie, że odpuścić to nie znaczy wycofać się. Jednym słowem chodzi o nienaciskanie na partnera i oddanie mu przestrzeni. A w tym czasie zrozumiecie, że w związku było was za dużo, że zaniedbaliście wiele sfer waszego życia. A jakie są sygnały, które predestynują nas do odpuszczenia? Wymienię takie pierwsze 5 z brzegu. Mniejszy entuzjazm na spotkaniach albo unikanie spotkań, brak reakcji na was, na wasze żarty, na waszą osobę, drastyczne zmniejszenie częstotliwości łóżkowych praktyk, nagła zmiana planów co do waszej wspólnej przyszłości, na przykład chcieliście się wyprowadzić, kupić psa, kota, wybudować dom, kurnik, no i nagle partner wam mówi, że <clears throat> może jednak z tym troszeczkę poczekać. Dalej strofowanie, pouczanie, matkowanie, wrogość. To są, panowie, najczęstsze przykłady, sygnały, że jest jednak coś nie tak, że jest coś na rzecz.
Numer 2, czyli drugi moment krytyczny w relacjach. Koniec relacji początkiem zmian. Kiedy kobieta wypowiada wam umowę, to nie oznacza, że po tym okresie nic nie ma, że jest czarna dziura albo co gorsza, że teraz to jest anarchia i możecie napadać na wioski. To, w jaki sposób zareagujecie podczas rozstania, jest kluczowe, zarówno dla Was, jak i dla ewentualnego powrotu do swojej ex. Dlatego też czynnikiem krytycznym w takich sytuacjach jest po prostu odpuszczanie. Leszek Miller kiedyś powiedział, mężczyznę poznaje się po tym, jak kończy, a nie jak zaczyna. Zrozumcie, że błaganie, proszenie się o jeszcze jedną szansę, szantaże emocjonalne są tylko potwierdzeniem słuszności podjętej decyzji przez naszą partnerkę. Bo ty, drogi przyjacielu, skupiasz się na tym, żeby wrócić do swojej ex, a powinieneś skupić się na tym, że to twoja ex straciła gościa, którym kiedyś byłeś. Jedynym słusznym rozwiązaniem jest odpuszczenie i odbudowa siebie samego. Bo tak po prawdzie osoba, która od nas odchodzi, po prostu manifestuje swoją bezsilność, że się zmieniłeś, albo że się nie zmieniłeś, a miałeś. Innymi słowy, nie daje już wiary i legitymacji w projekt, wasz projekt w takim kształcie. Panowie, podsumowując, nauczcie się odpuszczać, zrozumcie, że w relacjach z ludźmi mniej z reguły oznacza lepiej. Odpuszczanie to wolność, to refleksja, to szacunek do drugiego człowieka, to w końcu świadomość siebie samego. I na koniec cytat, który idzie przez życie ze mną od dłuższego czasu. Moment, kiedy musisz komuś udowodnić swoją wartość, to moment, w którym absolutnie powinieneś odpuścić, ponieważ wartości się nie udowadnia, wartość się buduje. A na koniec, zgodnie z zapowiedzią, sprawy organizacyjne. Jak już wspominałem w ostatnim materiale, w lipcu zamierzam zrobić jednodniowe warsztaty z tematów poruszanych na kanale, czyli generalnie będą to sprawy damsko-męskie, rozwój osobisty, męski świat. Oczywiście wszystkie informacje zostaną podane na moim fanpage'u na Facebooku, którego link znajdziecie na YouTubie w zakładce informacje. A tymczasem życzę Wam udanej niedzieli, wszystkiego dobrego, zdrówka, pozdrawiam, Antek.